Cześć, widzowie! Dzisiaj kolejny odcinek. Dawno, wiem, że dawno nie było żadnych odcinków, ale poczekajcie, muszę coś zrobić. Dobrze, już jestem. Wiem, że dawno nie było odcinków, mam nadzieję, że mnie słychać. Po prostu miałem małe problemy z nagrywaniem. No i kupiłem tutaj Purple Guya, który okazał się być lepszy od Masiedla Manga. No i jest ogólnie nowy ekskluzyw The King. No i sobie gram. W piątek lub w sobotę już będę miał The Kinga. <clears throat> Więc w sobotę albo w niedzielę pojawi się odcinek z testowania. Bo już mamy połowę na niego. Dzisiaj pograłem i nazbierałem 30 tysięcy. Ja ogólnie większość tam nazbierałem na Endlessie. Cowboy Freddy. No, trochę mam tych postaci. Się. O, okej. Dobra, to tak działa. No, ja będę musiał pograć Endlessa, żeby zdobyć Shiny Plus Lapa, Shiny Endo. Bo Music Mana nie będę miał. Wiecie, bo ja mam tu trochę prezentów Mr. Can Do. Il? Zadaję. To 09, a Mr. Can Do 08? 09. No 8. 8.
Więc Mr. Can Do najlepiej jest. No i teraz pogramy. Ogólnie to jest mój ekwipunek. O kurde, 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 kurde. A i przetestujemy sobie tego Purple Guy'a. Ja tu team będę musiał ogólnie zrobić później. Trzeba wziąć tego, tego, tą Popstar Chicę. O, ja mam tego, Wind Up Bonnie. To najlepiej będzie, jak ja będę miał Shiny Wind Up Bonnie. Ja oczywiście przyjmuję gifty, jak ktoś chce. Pozdrowię go na odcineczku. Możecie dodawać do znajomych. Ktoś już zaprosił. Ja go dodałem. To było dawno. Nie pamiętam, czy mówiłem. No i kurde, jakiś update był. VV Part PvP Mode Part 2. Ciekawe, co będzie. Może spróbujemy jutro. Okej. O, 62. Okej. Gramy. A jak możecie, to byłoby super, jakbyście polecili jakiś kanał do montowania filmów. Siup. Ups. Siup. Siup. Kurde, ta Popstar Chica zabiera tyle miejsca. Ulepszyłem sobie na maksa. No wiem, dawno nie nagrywałem, bardzo was przepraszam za to, widzowie. Staram naprawdę, bardzo się naprawdę staram, żebyście dostawali te filmy codziennie. No ale po prostu nie mogę. I może za niedługo zrobię Q&A, jak będziecie chcieli.
Dlaczego nie mogę wejść do tego basenu z kulkami? Dlaczego to są drabiny, żeby do niego wejść? Czy wszystko w ogóle postawiłem? Dobra. Wszystko. I okej, leci. No, to zrobił. No, to zrobił Purple Guy. No i ogólnie to jest, jak ja farmię, jak mi się ogólnie chce grać, nie, jak nie mam co robić, no to wtedy tak gram. To jest bardzo efektywny sposób, bo ze mną gra ponad 1000 dusz. No jak nie chcę, nie mam czasu, nie chce mi się tego robić, nie chce mi się grać, to wtedy biorę, idę na Endlessa. Tak wygląda mój team na Endlessa. No i gram. Grę szóstą. Zrobię team. Tu? Okej. Czekajcie. To będzie taki team. A set. Okej, mamy team. Bo nie wiem, czy będzie coś lepszego na miejsce Purple Guy'a, bo Hydra Mangala jest słaba. No może jest Kenjako Endo może być. No tylko, że tu nie ma jak pokazanego. A dobra. Idź. 150 DPS-a. No, zapomniałem, co to znaczy idź. Każdy. Okej. Czyli bierzemy kalkulator. Obliczymy z wami 150 razy 2 razy 10 i to 0,1. 3000. Dobra. 270 razy 10. No czyli Purple Guy jest lepszy. Purple Guy jest lepszy, widzowie.
No to jest Purple Guy. A i piszcie, z jakiej gry chcecie. Z jakiejś z tej, może z Block Tycoon wam. Oj, znalazłem jeszcze taką grę. Piszcie, czy chcecie z niej odcinek. Taką grę znalazłem. Więc napiszcie, czy będziecie chcieli z tej gry. Albo z jakiejś innej, na przykład coś innego niż Roblox ciągle. Nie wiem, na przykład Brawl Stars. Piszcie w komentarzach, co chcecie. To taki krótki odcinek. Żeby po prostu wam powiedzieć, że tutaj gram, że ja nadal tu żyję. Aha. Że tutaj żyję, żebyś ktoś w ogóle jak się martwi, to żeby się nie martwił. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że oglądaliście moje odcinki. Mam nadzieję, że mnie nie będziecie hejtować. Pa, pa.